Dzień dobry, szanowni emeryci. Niedawno Zakład Ubezpieczeń Społecznych ogłosił ważne zmiany i nowości dla emerytów, które wejdą w życie od września 2025 roku. Najistotniejsze z nich dotyczą wypłaty tzw. 14. emerytury, harmonogramu wypłat, obniżenia progów dochodowych dla osób uzyskujących dodatkowe przychody, a także kwestii związanych z poborem zaliczek na podatek dochodowy. Te decyzje obejmą setki tysięcy emerytów w całym kraju. W tym materiale szczegółowo opowiem o wszystkich najważniejszych aspektach, które powinniście znać. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym poprosić Was o polubienie tego filmu i subskrypcję kanału, abyście byli na bieżąco z najnowszymi wiadomościami i wydarzeniami w polskim systemie emerytalnym. Dziękuję. A teraz zaczynamy. Najgłośniejszym tematem są wypłaty 14 emerytury. Rząd przyjął formalne rozporządzenie opublikowane w Dzienniku Ustaw 1 lipca 2025 roku, w którym jednoznacznie wskazano, że dodatkowe świadczenie zostanie wypłacone we wrześniu. Nie jest to jedynie medialna zapowiedź, lecz decyzja prawna, której realizacja rozpocznie się już z początkiem miesiąca. Kwota minimalnej 14 emerytury została ustalona na poziomie równym najniższej emeryturze, obowiązującej po waloryzacji marcowej, czyli 1878 zł 91 groszy brutto. Pełną kwotę otrzymają osoby, których świadczenie podstawowe nie przekracza 2900 zł brutto. Powyżej tej granicy zastosowanie ma mechanizm złotówka za złotówkę, co oznacza stopniowe zmniejszanie wysokości dodatku o dokładnie taką wartość, o jaką świadczenie przekracza wspomniany próg. W praktyce wygląda to następująco. Emerytura w wysokości 3000 zł brutto oznacza przekroczenie progu o 100 zł. Dlatego dodatek zostanie pomniejszony do 1778 zł 91 groszy brutto. Osoba pobierająca świadczenie w wysokości 3500 zł brutto przekracza próg o 600 zł 9 groszy, więc wysokość dodatku wyniesie jedynie 1988 zł 82 groszy brutto. Mechanizm ten został wprowadzony w celu sprawiedliwego podziału środków budżetowych i obowiązuje już od kilku lat. Jednak dopiero teraz nabiera szczególnego znaczenia w związku z rosnącą liczbą świadczeniobiorców z emeryturą w okolicach progu granicznego. 14 emerytura zostanie wypłacona wraz ze standardowym świadczeniem w terminach ustalonych indywidualnie dla każdego emeryta lub rencisty. Oznacza to, że w dacie typowej wypłaty emerytury zostanie doliczona również 14. Nie ma konieczności składania żadnych wniosków, ponieważ Zakład Ubezpieczeń Społecznych wypłaca dodatek automatycznie wszystkim uprawnionym. Istnieje jednak istotny warunek, który wyklucza część osób z prawa do 14 emerytury. ZUS jasno wskazuje, że dodatek nie przysługuje, jeżeli na dzień 31 sierpnia 2025 roku prawo do świadczenia było zawieszone.
Dzieje się tak najczęściej w wyniku przekroczenia limitów przychodu przez osoby dorabiające do emerytury. To oznacza, że nawet krótkotrwałe zawieszenie świadczenia na ten konkretny dzień skutkuje utratą prawa do dodatkowych pieniędzy. Porozmawiajmy teraz o terminach wypłat emerytur. We wrześniu 2025 roku Zakład Ubezpieczeń Społecznych będzie realizował wypłaty świadczeń zgodnie z tradycyjnym harmonogramem. Standardowe terminy wypłat emerytur i rent przypadają kolejno 1, 5 szeg, 10, 15, 20 oraz 25 dnia miesiąca. W tym roku kalendarz powoduje jednak pewne przesunięcia. Szósty dzień września oraz 20 dzień września przypadają w sobotę. Dlatego emerytury i renty, które miały być wypłacone w tych terminach, zostaną przekazane dzień wcześniej, czyli odpowiednio w piątek 5 września oraz w piątek 19 września. W pozostałych terminach wypłat, czyli 1, 10, 15 oraz 25 września, wypłaty zostaną zrealizowane zgodnie z ustalonym harmonogramem bez żadnych przesunięć. Dzięki temu wszyscy emeryci i renciści będą mogli otrzymać swoje świadczenia na czas bez opóźnień wynikających z przypadających w te dni weekendów. Od 1 września 2025 roku obowiązują również nowe, niższe limity przychodów dla osób pobierających wcześniejsze emerytury oraz renty. Kwoty te ogłoszone zostały w Monitorze Polskim w komunikacie prezesa ZUS z 12 sierpnia bieżącego roku. Niższy próg wynosi 624 zł 10 GR brutto miesięcznie, czyli 70% przeciętnego wynagrodzenia. Wyższy próg został ustalony na poziomie 630 GR brutto, czyli 130% przeciętnego wynagrodzenia. Przekroczenie niższego limitu powoduje zmniejszenie świadczenia przez ZUS, natomiast przekroczenie progu wyższego oznacza zawieszenie wypłaty świadczenia w danym miesiącu. Warto podkreślić, że limity te obowiązują jedynie osoby, które nie osiągnęły powszechnego wieku emerytalnego. Emeryci w wieku emerytalnym mogą dorabiać bez żadnych ograniczeń i ich ta zmiana nie dotyczy. Powodem obniżenia limitów jest spadek przeciętnego wynagrodzenia w drugim kwartale roku 2025 w porównaniu do pierwszego kwartału. ZUS dokonuje aktualizacji progów co 3 miesiące na podstawie danych publikowanych przez Główny Urząd Statystyczny. W konsekwencji osoba, która do sierpnia mieściła się jeszcze w dopuszczalnym limicie, od września może już przekroczyć próg i utracić część lub całość świadczenia. Przykładowo, wcześniejszy emeryt pracujący na umowę o pracy i uzyskujący miesięczny przychód w wysokości 6400 zł brutto w sierpniu nie przekraczał limitu. Jednak od września, kiedy próg został obniżony do 614 zł 10 gret, jego przychód powoduje już przekroczenie o około 275 zł. W takiej sytuacji ZUS zmniejszy świadczenie. Jeżeli natomiast wynagrodzenie wyniosłoby 600 zł brutto, co przekracza próg 130%, świadczenie zostałoby zawieszone całkowicie za ten miesiąc. Zmiany te mają również znaczenie w kontekście prawa do 14 emerytury. Przekroczenie progu i zawieszenie świadczenia na dzień 31 sierpnia powoduje automatyczną utratę prawa do dodatku. Z tego względu konieczne jest świadome planowanie przychodów i unikanie nadprogramowych zleceń czy premii w miesiącach kluczowych dla ustalenia uprawnień. Kolejną istotną kwestią jest wniosek podatkowy EPD21. Osoby, których roczne dochody z emerytur i rent nie przekroczą 30 tysięcy złotych, mogą złożyć w ZUS ten formularz w celu wstrzymania pobierania zaliczek na podatek dochodowy. Dzięki temu świadczeniobiorca otrzymuje wyższą kwotę na rękę w trakcie roku, zamiast odzyskiwać nadpłatę dopiero przy rocznym rozliczeniu. W praktyce oznacza to, że zarówno 13, jak i 14 emerytura mogą być wypłacone w pełnej wysokości bez potrącania zaliczek podatkowych, o ile łączne dochody nie przekroczą wspomnianego progu. Formularz EPD-21 można złożyć w prosty sposób przez platformę usług elektronicznych ZUS. Jeżeli w trakcie roku suma świadczeń przekroczy 30 tysięcy złotych, zakład automatycznie wznowi pobieranie zaliczek od miesiąca, w którym próg został przekroczony. Reasumując, wrzesień 2025 roku przynosi cztery kluczowe zmiany dla emerytów i rencistów. Po pierwsze, cena emerytura zostanie wypłacona wszystkim uprawnionym w terminie wrześniowym bez konieczności składania wniosku. Po drugie, pełną kwotę dodatku otrzymają wyłącznie osoby ze świadczeniami nieprzekraczającymi 900 zł brutto, a mechanizm złotówka za złotówkę obniży świadczenie powyżej tego progu. Po trzecie, nowe limity dorabiania dla osób bez wieku emerytalnego wynoszą 624 zł 10 grech oraz 1173 zł 30 greter, a ich przekroczenie powoduje zmniejszenie lub zawieszenie świadczeń. Po czwarte, wniosek EPD-21 pozwala uniknąć potrącania zaliczek na podatek dochodowy, jeżeli roczne świadczenia nie przekroczą 30 tysięcy złotych. Podsumowując, wprowadzone regulacje nie są rewolucją, lecz konsekwencją systematycznych działań ustawowych oraz kwartalnych aktualizacji. Niemniej ich skutki mogą być dla wielu osób bardzo odczuwalne finansowo. Warto więc śledzić dokładnie daty graniczne, analizować swoje przychody i korzystać z dostępnych narzędzi takich jak wniosek EPD-21, aby maksymalnie wykorzystać przysługujące uprawnienia i uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek. Na koniec przypomnę jeszcze, że od września 2025 roku ZUS wprowadza także nowy dodatek do emerytury, o którym szczegółowe informacje znajdą Państwo w komentarzach pod niniejszym materiałem. Zachęcam do zapoznania się z nimi i pozostania w kontakcie z naszym kanałem. M.